Który żył w dziewiętnastym wieku, był znanym myśliwym i podróżnikiem. Był przyjmowany przez najznakomitsze rody całego świata. A teraz miał sto lat. Rodzina postanowiła urządzić mu y, przyjęcie jubileuszowe. Zaproszono znakomitych arystokratów i dużo młodzieży arystokratycznej, księżniczki, hrabianki, książęta i młodzi hrabiowie. Kiedy rozpoczął się bal jubileuszowy, ten hrabia siedział na sali balowej, ale nie tańczył, bo już nie miał siły. A z grupy tych par tańczących w pewnym momencie odezwała się grupa młodzieży arystokratycznej i przybiegła do hrabiego z prośbą, żeby im opowiedział najciekawszą, jedną, ale za to najciekawszą swoją przygodę. Hrabia powiedział: dobrze, dobrze, opowiem wam na polowaniu na tygrysa, które odbyło się w Indiach. Zaprosił nas Maharadża. Tam grasował taki tygrys, ludojad. Jak tylko się ktoś na brzegu e, dżungli pokazał, łapał go w paszczę, zawlekał do e, dżungli i tam pożerał. A myśmy mieli zabić tego tygrysa. Zebrało nam się czterech wyborowych myśliwych i cała grupa tak zwanych naganiaczy. Wrzeszczeli, walili tam w bębenki, A tygrys nie wychodził. Wtedy ja mówię, wiecie co to jest bardzo inteligentny tygrys. Jak on widzi tak dużo ludzi, to on nie wychodzi z lasu, tylko nas obserwuje. Ja proponuję, żeby każdy z nas obrał sobie jeden punkt na skraju dżungli i pojedynczo pójdziemy. A jak tygrys zobaczy jednego z nas, to będzie go chciał złapać. Ja wybrałem sobie takie krzaki na skraju dżungli. Idę, idę. Miałem karabin przygotowany do strzału. Myślę sobie, może on tam, a tygrys nie wychodzi. Ja myślę, to na pewno w inną stronę patrzy, to ja tam przyjdę, zobaczę, jak on tam patrzy i go zastrzelę. Kiedy byłem już przy tych krzakach, odchylam gałęzie i zamarłem z przerażenia. W odległości około dwóch metrów tygrys patrzy na mnie, a ja na niego. No, byłem, nerwy miałem napięte do ostatnich granic. Albo ty, albo ja. Tygrys pręży się do skoku, a ja naciskam syn. Psia krew, zesrałem się. Młodzież arystokratyczna, widząc jego zmartwioną twarz, mówi: ależ panie hrabio, panie hrabio, proszę się nie martwić, proszę nam wierzyć, gdybyśmy tam wtedy byli, to ile nas jest, zrobiliśmy to samo. A hrabia machnął niecierpliwie ręką. Głupstwa, głupstwa, mówi. Ja się nie wtedy zesrałem, ja się teraz zesrałem.